Zaczynamy! Po raz pierwszy w Polsce turniej Europejskiej Ligi Beach Soccera, a nasza kamera jest tak blisko reprezentacji, jak tylko można. Wszystkim tym, którzy wspominają kompletnie nieudany dla nas turniej w Katanii, przypominamy, co się zdarzyło w Katanii, zostaje w Katanii.
Zapomnieliśmy, przynajmniej ja mam nadzieję, że chłopaki zapomnieli o tym turnieju, bo nie wyszedł ten turniej.
No tak, jak najbardziej. My o Katanii już zapomnieliśmy, lądując w Warszawie, także żyliśmy tylko już Sopotem i tak jest do dzisiaj.
Nic jednak, co się zdarzyło we Włoszech, nie było bezużyteczne, choć to jest słowo, które aktualnie w reprezentacji Polski rządzi.
Usłyszeliśmy kątem ucha, że słowo klucz na zgrupowaniu to bezużyteczny. W jakim kontekście używany?
Nie, to chłopaki po prostu przedrzeźniałem, jak to się mówi, trenera. Chciałem szybko coś powiedzieć, <laughs> przejęzyczyłem się i chłopaki teraz chodzą i mówią, że jest bezużyteczny.
Bezużyteczny jest to ciężkie słowo dla naszego trenera, ponieważ na ostatnim turnieju próbował dać wywiadu i chyba jąkał się przez 30 sekund, dlatego też to słowo jest na zgrupowaniu bardzo ważne.
Okazuje się, że słowo bezużyteczny jest trudne do wymówienia nie tylko dla trenera.
Bezużyteczny.
Ku przestrodze w ramach zasady nie śmiej się dziadku z czyjego wypadku. Nie śmiej się, a po wysiłku się regeneruj poprzez wchodzenie do wody z lodem.
Robią to najlepsze zespoły na świecie i w Europie. My idziemy ich śladem. Mam nadzieję, że zagwarantują nam to zwycięstwo w turnieju.
Lód jest w stanie złamać największych twardzieli, o czym przekonał się Patryk Taraszkowski.
Nie, na serio, 3 minuty trzeba wytrzymać?
Ale nie, jest tragedia.
Nie wytrzymam.
Nie, ja bym się wytrzymał. Ja nie wytrzymam, no bo nie wytrzymam.
Ja też nie mogę wyjść?
Nie, nie, no spokojnie poruszaj się, co jest?
Nie, bo chwilę też. Nie wytrzymam.
Poruszaj się, no.
Nie wiem, nie wytrzymam.
Nie ruszaj tym, kurwa. Ale zobacz, ale tak jest lepiej, jak ci tak trochę ten.
To.
O, idzie, zobacz, dostawa.
Panie Zbyszku, nami się czas kończy chyba, nie?
Tak. A mile?
A Tarasiowi?
Nagrywaj twarz. Twarz nagrywaj.
Ty, bo my się tymi się bolcujecie.
Jestem niższy. Jak ja się tu cały zmieszczę.
Panowie, chłodnej głowy, ale i gorącego serca życzymy w meczu z Grecją.